To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. A dzisiaj, dzisiaj porozmawiamy o czymś, co też dotyczy zdrowia, choć w dużej mierze dotyczy też naszej urody. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, jednak ja pamiętam czasy, kiedy panie nosiły długie, czarne włosy pod białymi rajstopami. No, takie były czasy, taka była moda, ale to były czasy mojego dzieciństwa. Ja z dzieciństwa pamiętam takie obrazki. Nasze pokolenie już stwierdziło, że może te długie, czarne włosy na nogach i w innych miejscach nie są fajne i busz pod pachami też przestał być jakoś tak modny. No i zaczęliśmy to owłosienie usuwać. Oczywiście wszystko zaczęło się od zwykłej maszynki. Zacinaliśmy się, robiliśmy sobie rany. Ten efekt, że tak powiem, usuwania włosów trwał krótko, nie byliśmy z tego zadowoleni, bo te efekty zwyczajnie nie zachęcały. Jednak od tego czasu pojawiło się wiele technik usuwania owłosienia, które oczywiście są może lepsze, może skuteczniejsze. No, możemy wybierać. Natomiast co wybrać, żeby nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie narobić sobie problemów ze zdrowiem, a proszę Państwa, można, i jednocześnie skutecznie usuwać to owłosienie na dłuższy czas. O tym wszystkim porozmawiamy dzisiaj z panią doktor Moniką Bujanowską, lekarzem medycyny estetycznej.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
No i jeszcze wspomnę, że partnerem naszego dzisiejszego odcinka podcastu jest firma Phillips. Pani doktor, zacznijmy może właśnie od tych aspektów zdrowotnych. E, jakie mamy metody depilacji i na ile każda z nich jest bezpieczna, ewentualnie jakie może powodować zagrożenia, skutki uboczne?
Metodą pierwszą, jeśli chodzi tak historycznie, to są metody mechaniczne, czyli po prostu golenie ciała, chodzi głównie o nogi, bikini, tak? Golenie maszynką, po prostu maszynką, e, która powinna być jednorazowa, a często nie jest. E, to jest najbardziej, bym powiedziała, metoda prymitywna, obarczona dużym ryzykiem i niepowodzeń, i takich powikłań po tej metodzie w postaci wrastających włosków, w postaci zacięć, ran, nawet czasami o, o, o przecinania, odcinania fragmentów skóry na tych takich bardziej kostnych wyrostkach, jak ktoś zbyt mocno przyciśnie, a maszynka też nie jest dostosowana do tego.
Po też sytuację, kiedy robią się zapalenia mieszków włosowych, czyli sytuacja, gdzie tam, gdzie są mieszki włosowe, a w tych miejscach i u tych osób, które wykonują depilację, jest ich dużo, powstaje taka jakby gęsia skórka, to nazywamy, i to są brzydkie, ropne krostki. Początkowo możemy sobie sami z tym radzić, ale stopniowo to czasami wymaga już interwencji lekarza. Więc te metody mechaniczne.
Mhm.
Drugą z nich jest metoda wosku, tak?
Mhm.
Woskowania, dosyć modna, od, od iluś tam lat się stała, powstało dużo salonów, ale dużo też widziałam powikłań, tak? Pacjentki mogą być poparzone, na przykład w sytuacji, gdy jest bardzo gorący wosk podany na twarz, na wąsik, można poparzyć się, tak? Po drugie, nie zawsze osoby wykonujące te zabiegi znają historię pacjenta, wiedzą, jakie leki on przyjmuje, nie dopytają tego. Pacjent ma sytuację, że przyjmuje leki na trądzik, które go uczulają, uwrażliwiają skórę i może dojść do na przykład zerwania naskórka. To też była taka pacjentka razem z woskiem.
Mhm.
Ten wąsik się razem zlikwidował się z woskiem, fragment, cała płatna skórka, trzeba było to leczyć, taka sytuacja.
Mm.
Mimo że akurat tu zabieg był przez kosmetyczkę w pełni prawidłowo wykonany, ale pacjentka miała uwrażliwioną skórę, więc te metody, te poparzenia, te rany, odbarwienia, przebarwienia, nie zawsze ta osoba wykonująca powie o tym, jak dbać potem o skórę. Tego typu. Maszynki elektryczne, takie też swego czasu bardzo, bardzo modne i reklamowane, są niestety bardzo bolesne. Ja pamiętam taką pierwszą maszynkę, którą sobie przywiozłam z jakichś saksów z zagranicy, słuchajcie, i taka cała szczęśliwa przystąpiłam tak do tej depilacji moich łydek.
Mhm. To marzenie było kiedyś, tak.
Słuchajcie, łzy kapały, bolało jak nie wiem, bardzo bolało i nie wiem, czy zrobiłam drugi zabieg, chyba nie, naprawdę, to bolało. Nie, nie mówiąc o bikini, to w ogóle niewyobrażalne, więc ból u mnie przeważył. Więc to są te metody, słuchajcie, mechaniczne. No są tam jeszcze pianki, różne kremy depilujące.
Mhm.
To z kolei sporo chemii. Wiele osób podrażnia, jakieś zapalenia, zaczerwienienia, stany zapalne skóry.
Mhm.
To też wiele osób jest wrażliwych, ma delikatną skórę, więc to nie zawsze się sprawdza, tak? I mamy teraz metody, nazwijmy to gabinetowe.
Mhm. Mhm.
Gabinetowe, czyli lasery i I P L. Czyli sytuację, że działamy urządzeniem, światłem, docieramy do, jakby naświetlamy, tak, mieszek włosowy który zawiera melaninę, stąd jakby ten impuls światła to pochłania i likwiduje włos u podstawy, tak?
Mhm.
My nie tylko ścinamy włos, tak jak mechanicznie golimy go przy skórze, tylko usuwamy, nazwijmy popularnie cebulka, tak naprawdę chodzi o mieszek włosowy, czyli te komórki, z których włos wyrasta, zdrowy włos.
Mhm. Mhm.
I likwidujemy ten włos. Tak więc to są metody znacznie bardziej trwałe.
Mhm. No tak. No tak, no ale właśnie te mm, niegojące się rany, wrastające włosy, oparzenia. Jak tego uniknąć y, i jak sobie y, z tym radzić? A kiedy trzeba iść do lekarza z czymś takim?
Dokładnie, bardzo to jest dobre pytanie. Jeżeli używamy maszynki jednorazowej, pamiętajmy, żeby była jednorazowa, jak wynika z nazwy, to znaczy po użyciu ją wyrzucamy. Wiele osób zostawia, w łazience jest wilgotno, ona rdzewieje, tam się gromadzą bakterie, grzyby, więc to jest, musi być jednorazowa maszynka.
Mhm.
Po drugie, po zabiegu nie nakładajmy żadnych balsamów depilujących, czy tam balsamów jakby powiedzmy łagodzących, czy jakichś nawilżających.
Mhm.
Nie nakładajmy kosmetyków przez jedną dobę. Dbajmy o higienę tego miejsca. Czystym ręcznikiem po kąpieli się przecieramy, tak? Nie podrażniajmy, nie opalajmy, nie naświetlajmy.
Mhm.
To takie no, te podstawowe rzeczy, jeśli o to chodzi.
Mhm.
Jeżeli po tych metodach występują wrastające włoski, a dużo osób ma z tym problem, szczególnie po wosku.
No właśnie.
Szczególnie po wosku są wrastające włoski i nie ma tego dobrego efektu. To może być rozwiązaniem przed zabiegiem, w jakimś odstępie dwu-trzydniowym, żeby to nie robić w dzień zabiegu, nie podrażniać skóry, wykonanie peelingu. Peelingu na ciało, tak?
Mhm.
Czyli może być to albo specjalny, przeznaczony do tego, kupiony w drogerii peeling do ciała, który zgodnie z przepisem zawsze stosujemy, spłukujemy wodą, pozbywamy się tego zrogowaciałego naskórka, który jakby zatrzymuje ten włos, że on nie może wyrastać. Drugą metodą stosowanie domowych peelingów kwasowych, czyli nakładanie kwasów.
Mhm.
Tam są A H A, B H A, są takie dostępne produkty też drogeryjne do stosowania domowego, takie, które nie będą nam, nie zrobią krzywdy, jeżeli czas zastosujemy taki jak na opakowaniu, żeby tę skórę przygotować, tak?
Mhm.
No to takie najważniejsze metody. A co robić po, jak już się coś stanie więcej?
No właśnie, no właśnie.
No tak, więc no dbać o tą higienę. A jeżeli już mamy stany ropne, czyli te kropeczki są białe ropne, to może być figówka gronkowcowa, to może być inny rodzaj zakażenia i jednak zgłośmy się do dermatologa, który to obejrzy i da nam maść z antybiotykiem, tak? Bo możemy to po prostu ten stan zapalny potem roznieść na dalsze obszary skóry, a jednak skórne rzeczy się dość długo goją.
Poparzenia zawsze. Jeżeli mamy oparzenie, czy chemiczne, czy termiczne, czy mechaniczne, czy zerwaną skórę, też musimy iść do dermatologa, żeby on odpowiednio leczył to oparzenie.
Mhm. Czyli to jest już do, do leczenia, można powiedzieć.
Do leczenia.
No dobrze, a z tych metod, które na dłużej pozostawiają nam tą gładką skórę, którą chcemy mieć, czyli powiedzmy sobie wosk, laser, I P L, tak?
Wosk wcale na długo nie daje efektu.
A,
Wosk nie daje na długo i nietrwale usuwa. To nie jest trwała metoda.
okej, no to dobrze, to w takim razie wosk sobie darujmy. I teraz jeśli chodzi o laser i I P L w takim razie, jakie są wady tych metod, a jakie zalety?
To jest, to jest ciekawe. Laser jest urządzeniem stosowanym w salonie kosmetycznym bądź w gabinecie lekarza, czy lekarza, który współpracuje z kosmetologiem, który jest przeszkolony i powinien ten zabieg wykonać.
Mhm.
To jest duże, drogie urządzenie. Ważne, żeby było serwisowane, żeby było dobrej jakości. Czyli jakby tutaj już na wstępie różne rzeczy też mają się prawo zadziać.
Mhm.
Natomiast ten zabieg wykonujemy w salonie, czyli pacjentka, kobieta, która potrzebuje zrobić serię, musi wielokrotnie do tego salonu się udać w odstępach tam na przykład czterotygodniowych, zrobić sześć, czasem dziesięć, czasem dwanaście tych zabiegów, tak.
No tak, jeden raz nie wystarczy, to dla tych, co jeszcze nie próbowali, tak.
To są zabiegi, tak, to są zabiegi w serii. I wykonujemy je też na różne tam obszary, obszary ciała. Dość bolesne, dość bolesne. Oczywiście firmy pracują nad tym, żeby ulepszać te lasery, żeby zmniejszać odczucie bólu. Dość długo to też trwa. Też mówię, firmy pracują, już są powiedzmy lepsze, lepsze te, lepsze te zabiegi, ale jednak bolesne. Bolesne zabiegi laserowe związane z właśnie wyjściem do, do salonu.
Mhm.
Mm. Silny, silny zabieg, agresywniejszy, a druga metoda jest I P L, czy I P L, jak byśmy po polsku powiedzieli. Nazwa pochodzi od Impulse, e, Intensive Pulse Light, czyli intensywne światło pulsujące i to jest po prostu światło, które nakierowane lekko, y, na obszar cebulek włosa wychwytuje melaninę, czyli barwnik zawarty we włosie, tak jak i w skórze też jest melanina we włosie, naświetla go i niszczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niszczy mieszek włosowy i po iluś zabiegach po prostu ten włos nie odrasta. I to jest metoda trwała.
Mhm. No dobrze, ale w takim razie czym się tutaj różni? No wiemy już, że tam musimy mieć to urządzenie, musimy pójść, prawda, do, do kosmetyczki, tak?
Czym się tak naprawdę różnią te dwie metody?
Metoda I P L jest metodą bezpieczniejszą, jedną z najbezpieczniejszych metod dostępnych.
Mhm.
<clears throat> Laser jednak daje odsetek powikłań, poparzeń, przebarwień, nawet ran skórnych.
Mhm.
Jest to mocna, agresywna metoda. Zwłaszcza w niepowołanych rękach daje nam, daje nam, y, po prostu, y, powikłania, które nieraz się leczy miesiącami.
Mhm.
Jest silniejszy, ale przez to więcej powikłań.
Mhm.
Zawsze trzeba wypośrodkować.
Mhm. Czyli przy, czyli przy I P L-u lub I P L-u, w zależności jak, jak będziemy czytać, tak? Ta skuteczność, żeby to była metoda skuteczna, ona wymaga więcej powtórzeń, natomiast rozumiem, że będzie bezpieczniej, prawda?
Laser, <clears throat> przepraszam. Laser też wymaga wielu powtórzeń.
Mhm.
Laser też wymaga wielu powtórzeń, e, ale ryzyko i to ryzyko podrażnień, powikłań jest większe.
Mhm.
Ta metoda, obie wymagają powtórzeń. Obie wymagają powtórzeń.
Czyli tak naprawdę tutaj nie ma jakiejś specjalnej różnicy w tym, że musimy to zrobić ileś razy, prawda?
Tak, te, tu nie ma różnicy, tu nie ma. Ta metoda jest bezpieczniejsza, łagodniejsza, lepiej przebadana.
Mhm.
No i dzisiaj możemy też wykonać ten zabieg w domu.
No właśnie. E, Samodzielnie wykonując go w domu, czy zrobimy to sobie same, powiedzmy sobie szczerze, bezpiecznie? Czy nie zrobimy sobie krzywdy tym urządzeniem?
Słuchajcie, ta metoda była przez Philipsa badana przez, e, kilka ładnych lat na kil-, dwóch tysiącach pacjentek.
Mhm.
E, była opracowana, e, w konsultacji z dermatologami, przygotowana tak, żeby była skuteczna i bezpieczna. Jeżeli to urządzenie jest dopuszczone do zakupu dla każdej osoby, każdej, musi być bezpieczne.
Mhm.
E, I tak zostało stworzone, więc, e, myślę, że tutaj się nie obawiamy. Se-, jest ta, ta technologia jest technologią bezpieczną.
No dobrze, ale na przykład y, jeśli pójdziemy do y, salonu kosmetycznego i skorzystamy z depilacji y, laserem, to jeśli ktoś to zrobi źle, prawda, czy nie wiem, urządzenie będzie wadliwe, prawda, to możemy mieć po takiej metodzie depilacji oparzenia. I to takie paskudne, pozostawiające blizny i czasami one są na dość dużej powierzchni skóry.
Tak. Tak.
Czy, czy I P L-em możemy sobie coś takiego zrobić?
Nie. Nie, nie możemy. Tutaj, e, zaletą tego urządzenia jest ten sensor, ten czujnik, który jeżeli przykłada się urządzenie do skóry, on dobiera parametry, parametry światła, które ma pójść zależnie od koloru naszej skóry i od grubości włosa.
Mhm. Mhm.
I tutaj nie przedobrzymy.
I po drugie są nakładki, które, z których każda jest do jakiegoś obszaru. Jest są do twarzy nakładki inne, tak dostosowane, żeby były bezpieczne i skuteczne.
Mhm.
Są nakładki inne na nogi, na ciało, pod pachy i do bikini.
No dobra, ale y, depilacja laserowa boli. Sama zresztą pani powiedziała, pani doktor.
Boli. Tu nie boli.
A y, depil... Nie?
Słuchajcie, ja używałam tego urządzenia już dawno, bo ja z, y, już kilka tutaj jakby lat znam to urządzenie. Parę razy nagrywałam fajne na YouTubie też um, ciekawe, ciekawe informacje y, i testowałam też to urządzenie jako jedna z pierwszych osób w Polsce.
Mhm.
Więc testowałam też na sobie, znam doświadczenia innych osób i mogę powiedzieć tak, nie boli. Jest to metoda, lekko czujemy uczucie ciepła w momencie, gdy idzie światło. I to jest wszystko. Oczywiście po zabiegu ma prawo skóra być lekko zaczerwieniona, podrażniona, takie lekkie pieczenie czujemy, jak czasami cały dzień jesteśmy na plaży i opalamy się, to takie, takie pieczenie, takie oddanie ciepła przez skórę, zwłaszcza jak robimy naraz dużą powierzchnię.
Mhm. Mhm.
Ma prawo być.
Mhm.
Natomiast naprawdę jest bezpieczne. Jak źle przyłożymy urządzenie, coś zrobimy, ono nie ruszy. To jest mądre urządzenie.
Okej. No dobrze. A na jakie włosy albo u kogo, może to będzie lepsze sformułowanie, u kogo nie zadziała ani I P L, ani laser? Kto po prostu nie może skorzystać z takich metod?
Idealny kandydat do tych metod depilacji światłem, czy do metody I P L, ale też do lasera, to jest pacjent, który ma jasną skórę, fototyp jeden trzy i ciemny, gruby włos.
Mhm. Mhm.
Wtedy światło to widzi dobrze, czyli na białym tle ma czarne kropki i on widzi, wyłapuje i bardzo szybciej te osoby będą miały efekt.
Okej.
Im ciemniejsza skóra, a im jaśniejszy włos, tym te urządzenia działają słabiej. W fototypie szóstym, w fototypie piątym w skórze arabskiej jest w zasadzie nie działa, nie jest zalecany, bo też ryzyko poparzenia u tych skór jest bardzo duże.
Laserem, rozumiem.
Laserem, natomiast, yy, natomiast efekt nie zawsze dobry.
Mhm.
Yy, więc Polki jak najbardziej są idealnymi kandydatkami, nasze fototypy do tego typu urządzeń.
Nawet blondynki?
Pamiętaj, ach, no tu jest już są już różnice. Pamiętajmy, żeby nie robić tego zabiegu na opaloną skórę. Musimy minimum cztery tygodnie, miesiąc odczekać, bo ona jest podrażniona, jest też ciemniejsza i wtedy ten włos jest jaśniejszy i może tak dobrze nie.
Mhm.
Czyli robimy przed wakacjami, przed urlopem serię zabiegów, tak?
Mhm.
Natomiast jasne blondynki, osoby o włosach białych, siwych, nie mają melaniny po prostu.
Mhm.
Nie mają tego barwnika we włosie i żadna metoda, ani laser w salonie kosmetycznym, mimo że reklamy są różne, ani I P L światło nie zadziała, bo nie ma punktu uchwytu dla tej energii.
Nie działa. Mhm.
Nie ma, ona tego nie widzi. Białe na białym, nie widzi.
No dobrze, ale za takie urządzenie, za I P L, y, trzeba trochę zapłacić. Ono jest dość drogie. Czy to w jakiś sposób się opłaca?
Wiecie, co moja babcia zawsze tak mówiła? Biednych ludzi nie stać na kupowanie tanich rzeczy. Jeżeli kupujemy urządzenie raz, mamy je na całe życie. Ona, ta lampa jest zaprojektowana na sto czterdzieści pięć tysięcy błysków.
Mhm.
Nie da rady przez całe życie zużyć więcej. Tu nie ma żadnych wymiennych, e, wymiennych lamp, gdzie wiele innych urządzeń to może mieć. Oczywiście, ale policzcie sobie, że na zabieg laserowego usuwania owłosienia do salonu musicie dojechać kilka razy, czasem kilkanaście.
Mhm. Mhm.
Na każdy obszar musicie zapłacić. Dodajcie to. Twarz, pachy, bikini, łydki, czasem uda. Wiele dziewczyn ma.
Mhm.
Dodajcie te obszary, dodajcie ilość, wyjdzie Wam więcej. Dojazd kosztuje. Ale ja uważam, że to jest też urządzenie rekomendowane dla dziewcząt, młodych dziewcząt, które mieszkają w małych miasteczkach, wioskach.
Mhm.
One nie mają dostępu do, e, salonów, tak?
No tak.
Po drugie, młode dziewczyny często wstydzą się. Mają owłosienie bikini, które schodzi na uda. Ona nie jest, y, świadoma, jak, że to jest normalne, tak? Ona się wstydzi. S-, i, i nie, nie potrafi się rozebrać przed osobą wykonującą. Pamiętajcie, tu sobie wykonamy w zaciszu domu. Więc druga taka oferta, ja bym to powiedziała, wiele, wiele dziewczyn się tego wstydzi.
Mhm.
Dlatego można to wykonać w domu. Jeżeli sobie mówię, dodamy te wszystkie rzeczy i bezpieczeństwo, i dojazdy, to wyjdzie nam bardzo fajnie, bardzo fajna cena. Pamiętajcie też, że po laserze, mimo całej serii, po roku trzeba zrobić zabieg przypominający.
Mhm. No tak. To nie, to nie jest tak, że to jest na...
To jest też koszt. A tu wyjmujecie urządzenie, bo tutaj też to nie jest tak, że to jest już na zawsze.
Mhm.
Zawsze te włosy, ta cebulka się tam odżywi, odnowi i, i wyjdzie przy zmianach hormonalnych, czasami po porodach.
Mhm.
Kobiety już, już miały depilację zrobioną, przychodzi przestrojenie hormonalne, bo ona zachodzi w ciążę i nagle włosy zaczynają bardziej rosnąć.
Mhm.
Więc znowu po porodzie, bo w, ani w ciąży, ani w karmieniu nie wykonujemy I P L, to trzeba też dodać.
Mhm. Mhm.
I ona wtedy sobie wyjmuje urządzenie i sobie robi zabieg przypominający.
No właśnie, jakie są przeciwwskazania już, jak pani doktor, y, zaczęła o tym mówić? Ciąża, karmienie piersią.
Ciąża, karmienie, bo hormony też, y, spowodują, że jest większa tendencja do przebarwień, więc zawsze się chronimy i przed słońcem, i przed wszelkimi urządzeniami takimi emitującymi światło.
Mhm. Mhm. No właśnie. Mhm.
Dużo osób przyjmuje leki, które są fototoksyczne, fotouwrażliwiające na światło i trzeba o tym powiedzieć osobie wykonującej, tak? Albo sprawdzić sobie, czy dopytać lekarza, który przepisał.
Mhm. Mhm.
Nawet zioła, dziurawiec też fotouwrażliwiają, a wiele herbatek różnych na przykład na uspokojenie ma ten dziurawiec.
Ma dziurawiec.
Trzeba o tym pamiętać. Ważny temat izotretinoina, lek stosowany w terapii trądziku, takiej wielomiesięcznej terapii.
Mhm.
Wiele młodych osób teraz ten lek stosuje. One mają to powiedziane, ale nie zawsze powiedzą o tym, nie zawsze są świadome, jednak już tak bardzo im zależy na tej depilacji i też dojdzie do poparzenia.
I tu kwestia, mm, przy laserze i przy I P L.
I przy I P L-u odstępu sześć miesięcy po zakończeniu terapii. To są takie najbardziej niebezpieczne.
Mhm.
Oczywiście proste rzeczy jak opryszczka, stany zapalne skóry.
Mhm.
Wtedy nie wykonujemy to żadnej metody epilacji, tak?
Mhm.
Żadnej.
Mhm.
Inne choroby, cukrzyca, choroby metaboliczne i tak dalej, to zawsze skonsultować z lekarzem. Myślę, że on wtedy podpowie i większość z tych rzeczy nie będzie przeciwwskazaniem. Natomiast implanty. Nie wykonujemy na implantach silikonowych, na tych miejscach. Inne implanty, jakie mamy metalowe, jakieś są czasami, em, w udzie założone, jakieś inne, to też nie wykonujemy.
Mhm.
Nie wykonujemy na tatuażach permanentnych, czyli też na, w okolicy brwi, gdzie jest na przykład zrobiony makijaż permanentny.
Mhm. A na przykład tu mają w tej okolicy czasami maj-, mają panie wypełnienia różnego rodzaju, walcząc ze starzeniem się, tak?
Tatuaż na skórze. Dokładnie.
I co wtedy?
Trzeba też skonsultować z lekarzem wykonującym.
Mhm.
E, troszkę ciepło i światło może lekko spowodować szybszą eliminację kwasu hialuronowego z tej okolicy, ale jakiejś większej krzywdy nie zrobi.
Mhm. Mhm. Okej, czyli wąsik można nadal robić.
Można nadal robić. Tatuaże na skórze. Nigdy nie działamy tam, gdzie tatuaże. Gdzie pieprzyki.
Mhm.
Pieprzyki, przebarwienia, brodawki skórne, tak? Te miejsca omijamy zawsze, bo one to są miejsca zmienione. Lepiej ich nie drażnić, bo drażnienie takich miejsc, opalanie też takich miejsc powodować może dalszy postęp tych zmian, doprowadzić do czegoś groźniejszego.
Mhm. Rozumiem, że jak mamy na przykład, bo czasami dziewczyny mm, mają e, na udach takie ciemniejsze miejsca, już tutaj bliżej pachwin, to rozumiem, że tam trzeba uważać, prawda? No bo skóra ciemniejsza, jest mała różnica między włosem a skórą.
Oczywiście, ale dlatego właśnie na przykład ten sensor inteligentny w tym urządzeniu, on będzie to dobierał.
Mhm. Mhm.
I tu mamy inną nakładkę, bo to już jest taka nakładka na ko-, jak na okolice intymne, gdzie każdy ma więcej, y, bardziej wybarwioną skórę i po prostu inny impuls, y, po-, poda to urządzenie.
Okej. Mhm. Mhm. No tak.
Ono się dostosuje. To jest bezpieczne. To jest właśnie bezpieczne. Oczywiście nie stosujemy na wewnętrznych wargach sromowych, na odbycie, na tych obszarach ściśle intymnych.
Mhm.
To, to żadnej metody, to trzeba uważać. Tak mężczyźni też. Nie stosujemy u mężczyzn na przykład na, na, na zaroście, na twarzy, tak?
Mhm.
To są takie przeciwwskazania.
Dobrze. Pani doktor, no to będziemy y, usuwać to owłosienie, a będziemy się przynajmniej starali usuwać je bezpiecznie i skorzystamy na pewno y, z pani rad. Proszę państwa, no bo to jest tak, że y, czasami y, potrafimy gorzej wyglądać po depilacji niż y, przed depilacją z włosami, a to wszystko przez to, że czasami zrobimy sobie czymś krzywdę. Dlatego, proszę państwa, po prostu używajmy metod nie tylko skutecznych, ale też bezpiecznych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.